TV Niebiescy, telewizja kibiców Ruchu Chorzów. Chorzów.
No ciężko dzisiaj było, naprawdę, gdzieś tam dwa strzały oddałem z głowy. <clears throat> Nie na tyle precyzyjne, żeby znalazły się w siatce, także w końcówce też już się skupiłem, żeby bardziej utrzymać piłkę, żeby zagrać pod faul troszkę, bo tego drużyna potrzebowała. Całą drugą połowę praktycznie Niemcy byli na naszej połowie i drużyna, przede wszystkim defensywa, potrzebowała też troszkę oddechu z tyłu. To było też ważne dla nich, żebym utrzymał piłkę z przodu, dało się sfaulować. A bramki zawsze chcę strzelać. W tym meczu się nie udało, uda się w następnym, także spokojnie. Ważne, że wygraliśmy jako drużyna, bo tylko tak możemy funkcjonować, tak możemy robić wielkie rzeczy. Kolonia Niebieska jest coraz więcej, jest już nas 5, także spokojnie, ale mówię, najważniejsze jest drużyna, najważniejsze jest, nieważne z jakich klubów są zawodnicy, ważne, żebyśmy funkcjonowali jako zespół, żebyśmy funkcjonowali jako reprezentacja, bo to jest reprezentacja Polski, a nie gdzieś tam indywidualności. No, odwiedziłem chłopaków z Chorzowa, bo jestem taką osobą, że nigdy nie zapominam, skąd jestem, nigdy nie zapominam, gdzie stawiałem pierwsze kroki, gdzie mi dobrze było i odwiedziłem chłopaków. Na pewno też dla mnie bardzo miło, dla chłopaków tak samo, także wygrajmy z Górnikiem Łęczna i wszystko wróci na dobrą drogę.